Cześć, z tej strony Tomek. Dzisiaj na dworze skwar i upał taki, że, że nie wybrałem się tam nagrywać żadnego materiału i korzystam z gościnności naszego studyjnego pseudo wnętrza. A przechodzę dzisiaj z kilkoma tematami, troszeczkę a propos poprzedniego odcinka, ale nie tylko. Zapraszam. Zacznę odrobinę nietypowo od tego, że dzisiejszy odcinek, a właściwie ujęcia studyjne, te ujęcia takie nasze zegarkowe, będą w towarzystwie kolorowych kamyków. Kolorowych kamyków, które kupiłem przed chwilą na straganie, które moja córka z koleżankami tutaj urządziły przy ulicy. I była to dla mnie niespodzianka, jak wróciłem z pracy, zobaczyłem je oferujące kolorowe kamyki po trzydzieści groszy i muszę powiedzieć, że jestem po prostu w niebo wzięty całą tą ideą. Zresztą zobaczcie, jakie one są urocze. Jakoś tak jest, że zawsze, kiedy zaczynam tracić nadzieję, myśląc o tym, o tych moich dzieciakach i ogólnie no, dzieciakach dzisiejszych czasów, troszeczkę takich uwikłanych w tą naszą cyberprzestrzeń, to zdarza się właśnie coś takiego, co, co mówi mi non omnis moriar. Fajnie. Ale też nie tylko o tym, bo, bo pamiętacie tego Casio ProTreka P R T siedemdziesiąt, który był naszym e, zagadką, zegarkiem, zegarkiem, który kupiłem swego czasu, dodałem do kolekcji. E, Troszeczkę dlatego, że ma taki powariowany kształt przypominający Ploproofa, ale miałem jeszcze inny koncept, który chodził za mną od jakiegoś czasu. Poza zegarkami, fotografią, nagrywaniem wideo i rzeczami, które są z tym związanymi, elektroniką, budowaniem robotów, troszeczkę sieciami neuronowymi i związanymi z tym tak zwanymi A I staffami różnymi, inżynierią i fizyką, to żeby jakoś to wszystko unieść i udźwignąć, mam jeszcze takie jedno hobby, czyli bieganie. Bieganie po górach. Robię to już prawie półtorej dekady. Nic zawodniczego, nic wielkiego, ale, ale robię to i utrzymuje mnie to w jakimś takim sensownym stanie i fizycznym, i mentalnym. Jest mi to po prostu potrzebne. I ja sobie wymyśliłem, że chciałbym spróbować wrócić do takiego pierwotnego biegania, jak robiłem na samym początku. Pierwotnego biegania z perspektywy gadżetów. Czyli jednym z pomysłów na tego ProTreka było właśnie to, żeby zostawić tego Apple Watcha, bo Garmina dałem już dawno synowi. Pozbyć się tych wszystkich analiz, statystyk i wszystkiego, zostawić sobie stoper i tyle. I tak właśnie spróbowałem na ostatnim i przedostatnim bieganiu. Także pozwólcie, że przedstawię Wam taką krótką relację z niedzielnego, porannego, okołoświtowego wybiegania po Beskidzie Małym. Cześć, z tej strony Tomek, a dzisiaj, dzisiaj zabieram Was na test zegarka w nieco inny sposób niż zazwyczaj, bo też jest to test z mojej perspektywy. Dzisiaj chciałem zobaczyć, czy ProTrek od Casio pozwoli mi wrócić w bieganiu moim, tym takim hobbystycznym, czy też relaksującym po górach, do czegoś takiego jak to bieganie, jakim to bieganie było dla mnie na początku. Bez tych wszystkich pomiarów, które teraz robił dla mnie Apple Watch, a przedtem robił dla mnie Garmin. Całe tony statystyk. A może by tak tylko godzina i ile czasu biegamy?
Zobaczymy. Wyruszamy w Beskidy. Zapraszam. Zaledwie kilka minut, kilkanaście może maksymalnie po wschodzie słońca, więc pobiegniemy sobie w stronę tych bardziej wschodnich stoków z perspektywy Przełęczy Przegibek. Generalnie rzecz biorąc, to taki był mój zamysł z takim właśnie Casio ProTrekiem, jak się napatoczył wtedy przy okazji blueproofowych poszukiwań, że być może będzie to zegarek, który pozwoli mi wrócić do takiego <laughs> bardziej odartego z technologii biegania, po prostu, żeby się już wyzbyć wszystkich tych zaszłości, które mam z czasów, kiedy udawałem, że robię to troszeczkę jeszcze bardziej na serio. Bo teraz moje bieganie już jest tylko dla frajdy i to już nie są ani te dystanse, ani ten rygor treningowy jak kiedyś. Kiedyś, dawno, dawno temu zaczynałem od zegarka, który był tylko ze tak zwanym stoperem, a dzisiaj chcę do tego wrócić z tym ProTrekiem. Dam wam znać, jak się z nim biegnie. Także ruszamy. Po osiemnastu minutach na zielonym szlaku z ProTrekiem na ręce, a na drugiej ręce z Apple Watchem, to muszę powiedzieć, że prawdopodobnie jest to troszeczkę skrzywione tym, że na prawej ręce zazwyczaj nie noszę zegarka, ale ProTrek jest leciutki, wygodniutki i te osiemnaście minut odmierzył dokładnie tak samo dobrze jak Apple Watch. Lecimy dalej. No i dobiegłem do jednego z moich ulubionych miejsc na tym szlaku, a nie sposób go praktycznie nie lubić, szczególnie o takiej porze dnia, kiedy słońce ledwo się wyłania, bo z jednej strony mamy pasmo, tam właśnie Chrobaczej Łąki i gdzieś stamtąd pojawia się już tarcza słońca i robi się tu po prostu fantastycznie, a z drugiej strony jeszcze takie przedporankowe troszeczkę pasmo Magurki Wilkowickiej. Przede mną jeszcze całkiem spory kawał do Międzybrodzkiego Jeziora, ale wiem już jedno, fajnie się biega z tym zegarkiem i chyba odhaczę go jako ten właśnie, który będę nosił do biegania. Fajny zegar, dobrze siedzi na ręce i według mnie do tego mojego już bardzo <laughs> mało zawodniczego biegania ma, dodaje troszeczkę takiej klasy, klasy naszej zegarkowej, która przeskakuje te wszystkie fajnie wyposażone i dobrze działające techniczne, nowoczesne smart zegarki. Cóż, więcej o tym samym zegarku odpowiem Wam już z bardziej przystających okoliczności, ujęć gdzieś tam w domu, studiu i okolicach. Ja lecę dalej, bo jeszcze kawałek został, a potem trzeba będzie wrócić. Także lecimy. Biegłem, biegłem i dobiegłem. Mokro dość.
Dobrego dzionka. Też tak po wszystkim powiem, że przy dłuższym mierzeniu czasu tym ProTrekiem nie jest to takie wygodne, bo a, on nie pokazuje minut powyżej godziny i przy takim bieganiu dwie godziny czternaście minut to potem, no może nie jest to jakiś dramat, bo raczej wiem a na podstawie e, pory dnia i czasu po prostu, e, ile tego mniej więcej było, ale, ale to akurat przywara tegoż zegara. Trzeba iść. Także mając tamto pierwotne spostrzeżenie, spostrzeżenia po pierwszym bieganiu razem z tym zegarkiem oraz dodając jeszcze jakieś drugie bieganie takie dookoła komina gdzieś tutaj w tygodniu, kiedy nie mam tyle czasu, żeby wybrać się na szlaki, stwierdzam, że tak, to mierzenie czasu do, do jednej godziny troszeczkę nie jest wygodne, plus przy moim wzroku już nie najbardziej fantastycznym, jak się okazuje, trochę małe są te cyferki na wyświetlaczu, tak w biegu po prostu i bez okularów, ale, ale nie jest to jakaś wielka przeszkoda i coraz bardziej podoba mi się to minimalistyczne, uważam, że troszeczkę bardziej eleganckie podejście do tego, do tego sportu, może, może bardziej do tej aktywności w moim wykonaniu. To takie fajne newsy, fajne informacje, coś pozytywnego. A teraz jeszcze jedna sprawa, która związana jest z komentarzami, waszymi komentarzami, niektórymi komentarzami pod poprzednim materiałem, a które dotyczyły tego, tego modowanego, fejkowego, udawanego Seiko Tuńczyka. Niech sięgnę po laptopa. Pojawiło się kilka komentarzy takich, gdzie bystre oko jednego z Was zauważyło, że coś tam nie do końca gra. Ja też finalnie zwróciłem na to uwagę i stwierdzam, że pod kątem technologicznym ten, ten, ten mod, ten, ten, ten składak nie jest jakichś najwyższych lotów. Ale jest też taki komentarz Bartka, który napisał, że nie lubię szkła mineralnego, dlatego kupuję fejka. No super podejście, nie powiem. I miałem okazję z nim wymienić jeszcze e, tam ze dwa zdania. Wiecie co? Bartku, powiem Ci szczerze, taki komentarz, w sumie to masz rację, e, pociągnęło mnie, jakoś tak poniosło mnie tym, że chciałbym, że chciałem mieć tego tuńczyka w ręce, czy coś a la tuńczyk w ręce, żeby, żeby go porównać z tym właśnie Citizenem wielkim, bo, bo wydawało mi się to zresztą zasugerowane, zasugerując się waszymi innymi komentarzami, fajnym pomysłem. Ciągle uważam, że to jest fajny pomysł i zgadzam się z tym, co się pojawiło w komentarzach. Finalnie zgadzam się z tym, co powiedział Bartek, że to nie był najlepszy pomysł. Ja już zagadałem do mistrza Macieja, mojego twórcy wszelkiego rodzaju modów, i być może wykombinujemy, wykoncypujemy na podstawie tegoż e, dawcy coś ciekawego do poskładania, coś, co już nie będzie miało tarczy od Seiko i będzie bardziej jakieś takie prawilne. To jednak znaczy, że zabraknie nam tuńczyka do porównania z Ecozillą, a ja chciałbym go mieć. Chciałem go bardzo mieć, bo uważam, że to jest jakieś takie porównanie fair i czy one jakoś tam mentalnie mi pasują w głowie. Choć to pierwsze spotkanie z tym, e, z tym steel dive'owym e, tworem nie do końca mnie przekonało. Ale byłbym nie fair wobec Seiko, gdybym nie złapał w ręce jakiegoś tuńczyka bezpośrednio od nich, żeby go porównać. I właśnie taki tuńczyk dzięki przychylnościom bogów zegarkowego Olimpu udało mi się gdzieś tam wyhaczyć ostatnio. I odpakowujemy paczkę, patrzymy, co tam w środku. Raczej nie będzie górnolotnie, jeżeli chodzi o specyfikację, no bo cóż, w racjonalnym budżecie nie można z perspektywy tuńczyka raczej wyhaczyć niczego ekstremalnie odjechanego, ale myślę, że to będzie uczciwy reprezentant tej koncepcji, bo też może jest i tańszy od Citizena, ale nie aż tak dramatycznie tani, żeby nie mógł, żeby, żeby to go stawiało niejako na przegranej pozycji. Więc zerkamy do środka. Zdecydowanie jest to wersja, która kolorystycznie jest fajna. Jest właśnie wakacyjna, biała, przypomina klimatem tak właśnie, właśnie tutaj tego, tą Ecozillę, gdy założona jest na biały pasek od Aracha, przynajmniej w tych aranżacjach, o których wiem, których już próbowałem. Ale to jest normalny zegarek w porównaniu z Ecozillą. To są zupełnie inne kategorie, choć i tak do porównania sobie go dodamy. Po samych papierowych wymiarach miałem wrażenie, że powinien być odczuwalnie troszkę większy. Nawet nie jestem pewien, czy to jest to samo, co ten Steel Dive'owy poprzedni pretendent. Zresztą zobaczmy jednego obok drugiego. No i oczywiście zobaczmy jeszcze sobie obok Ecozilli, ale to może być pojedynek potworów, który jest niesprawiedliwy, bo mam wrażenie, że Ecozilla samym gabarytem i swoją wielkością go po prostu skonsumuje. Pozostało nam jeszcze przymierzyć na rękę. Ej, to jest wakacyjniak. To jest wakacyjniak. Lekki, kwarcowy, nie za miliony, radosne kolory z tym delikatnym czerwonym akcentem. Podoba mi się ten zegarek. Podoba mi się, choć z perspektywy specyfikacji technicznej nie jest to też nic górnolotnego.
Tak, to był chyba nie najlepszy pomysł, a właściwie nie, źle powiedziałem. Tak, zdecydowanie mieliście, komentujący, przynajmniej niektórzy, mieliście rację, to nie był najlepszy pomysł i muszę pochylić głowę, posypać popiołem i powiedzieć, ech, mea culpa. Poniosły mnie, mnie emocje, znalazłem coś w miarę na szybko i myślałem, że to będzie cacy, a zepsułoby mi całą, e, zepsułoby mi to mocno efekt porównania, bo jeden dzień na ręku z tym Steel Dive'em sprawił, że miałem takie mieszane uczucia i stwierdziłem, że chyba nie rozumiem do końca koncepcji tuńczykowego zegarka. To jest inne, to jest zupełnie inne. Na pewno nie jest do startu jeden do jeden, jeżeli chodzi o zegarek wielki z Ecozillą. Na pewno nie jest to jakaś alternatywa dla Blue Proofa, ale może się wpisywać w temat naszego ostatniego przegadanego podcastowego odcinka pod tytułem Zegarek wakacyjny, bo chyba ma taki potencjał. Cóż, więcej nie mam do powiedzenia dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za fajny odbiór poprzedniego materiału. To taka wrzutka w międzyczasie. Teraz mogę już pracować nad pełnoprawnym porównaniem naszych diverów. Tych mniej, większych i tych mniejszych. A jak wymyślimy coś konkretnego, co można by ukuć z tego Steel Dive'a, to się z Wami podzielę. No chyba że Wy macie jakieś fajne pomysły, sugestie, co można by z nim zrobić. Niekoniecznie na zasadzie przejechać go autem, bo to by było mi jednak troszeczkę szkoda, bo prawdopodobnie jest tam jakiś moderski, mniej lub bardziej potencjał. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję. Cześć i do zobaczenia.